Święty, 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 Pan Bóg Wszechmocny, który był i jest i przyjdzie znów. Oddajmy Mu cześć, pokłońmy się Mu. Święty, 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 Pan Bóg Wszechmocny, który był i jest i przyjdzie znów. Oddajmy Mu cześć, pokłońmy się Mu. Święty, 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 Pan Bóg Wszechmocny, który był i jest i przyjdzie znów. Oddajmy Mu cześć, pokłońmy się Mu. Święty, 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 Pan Bóg Wszechmocny, który był i jest, i przyjdzie znów. Oddajmy Mu cześć, pokłońmy się Mu. Święty, święty, święty Pan Bóg Wszechmocny, który był i jest, i przyjdzie znów. Oddajmy Mu cześć, pokłońmy się Mu. Święty, święty, święty Pan Bóg Wszechmocny.
Z pańskiego listu jakoby nieco rozpaczy się przedziera z powodu kalectwa i chęć zupełnego rychłego zdrowia. To jest naturalne, ale i tę chęć regulować trzeba. I modląc się o zdrowie nie zapomnieć też o tym, co sam Pan Jezus w Ogrójcu dodawał do prośby o uwolnienie go z okrutnych mąk. Ojcze mój, jeżeli możliwe, niech odejdzie ode mnie ten kielich, lecz nie jako ja chcę, ale jako Ty. I nie odszedł kielich, i Pan Jezus, Boży Syn, przecierpiał męki straszne. Pan Bóg wie lepiej, co jest nam pożyteczne, czy zdrowie, czy choroba, czy bogactwo, czy ubóstwo, sława, czy zniesławienie. Można się modlić i trzeba w utrapieniu, ale zdać się też przede wszystkim na Bożą wolę. Boć i długo może trwać kalectwo, tylko do śmierci. A jeżeli to ma przysporzyć chociażby tylko jeden stopień chwały w niebie przez całą wieczność, to się nieskończenie opłaca. Życie minie szybko i cierpienie przeminie, a wieczność trwać będzie zawsze, opłaci się.
Osiemdziesiąt lat temu hitlerowcy aresztowali ojca Maksymiliana Kolbego.
Tyle razy pragnęłaś wolności, tyle razy gnębił cię kat, ale zawsze czynił to obcy, a dziś brata zabija brat.
Zabrali go wraz z czterema innymi franciszkanami z klasztoru w Niepokalanowie do więzienia na warszawskim Pawiaku.
Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa.
Został aresztowany siedemnastego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku i wraz z kilkoma franciszkanami osadzony w centralnym więzieniu Gestapo na Pawiaku w Warszawie.
Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa.
Towarzyszami niedoli byli czterej franciszkanie.
Biały orzeł znów skrępowany, krwawy łańcuch zwisał szpon, ale wkrótce zostanie zerwany, bo wolności wybija dzwon. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa.
Byli nimi błogosławiony ojciec Pius Bartosik, błogosławiony ojciec Antoni Bajewski, ojciec Justyn Nazim i ojciec Urban Cieślak. Trafił do celi
Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa.
numerze, o numerze sto trzy na oddziale piątym. Zachęcał innych uwięzionych do ufności, nadziei i modlitwy. Za mężne wyznawanie wiary i przyznawanie się do Chrystusa ojciec Kolbe był bity i poniżany przez strażników więziennych. Z Pawiaka napisał trzy listy do franciszkanów w Niepokalanowie.
O królowo polskiej korony, wolność, pokój, miłość dać racz, by ten naród boleśnie gnębiony odtąd wiernie przy tobie mógł trwać. O matko ma, tyś królową polskiego narodu, tyś wolnością w czasie niewoli i nadzieją, gdy w sercach jej brak. Ojczyzno
Dzisiaj, drodzy, w ten szczególny wieczór, w osiemdziesiątą rocznicę aresztowania naszego współbrata, ojca Franciszkanina Maksymilian, ojca Maksymiliana Franciszkanina, chcemy Bogu polecać wszystkich, którzy także i dzisiaj są negatywnie nastawieni, wrogo nastawieni do drugiego człowieka, do wartości, do Kościoła, do religii. Aby przez wstawiennictwo tej męczeńskiej śmierci ojca Kolbego ci wszyscy, którzy dzisiaj są uciskani, odzyskali wolność. Przede wszystkim na początku tego Wielkiego Postu chcemy modlić się o tą wolność wewnętrzną, od grzechów, abyśmy potrafili opanować nasze namiętności, opanować nasze grzechy, oczywiście z pomocą łaski Bożej, i cieszyć się wolnością, bo ta wolność prawdziwa jest w nas. I chcemy przez wstawiennictwo naszej Matki i Królowej prosić o wszelkie łaski dla ojca Andrzeja. Tą intencję przesyła nam Arkadiusz. Następnie chcemy również modlić się i prosić o opamiętanie i nawrócenie wszystkich grzeszników, prosi Andrzej. Renata prosi o modlitwę w intencji wspólnoty Rycerstwa Niepokalanej Suchedniowe i opiekuna wspólnoty księdza Łukasza o światło Ducha Świętego i opiekę Niepokalanej. Anna prosi o modlitwę w intencji o zdrowie, błogosławieństwo i opiekę Matki Bożej dla rodziny. Ponadto siostra Agata prosi o modlitwę w intencji swojego taty, który nieszczęśliwie upadł i dziś zabrało go pogotowie. Ma złamane biodro, jutro będzie miał operację. Chciejmy także jego polecać naszej matce i wstawiennictwu świętego ojca Kolbego. W intencji zmarłego Darka prosimy o potrzebne łaski dla Krzysztofa, Mariusza, Szymona. W dalszym ciągu modlimy się i prosimy gorąco w intencji chorej na raka piersi Alicji, rycerki Niepokalanej. Ponadto chcemy polecać wszystkich rycerzy Niepokalanej, tych, którzy dzisiaj z nami się łączą, tych, którzy są z nami od początku, tym, którzy z nami byli, którzy z nami będą i tych wszyscy, wszystkich, którzy potrzebują naszego wsparcia. Polecamy młode małżeństwa, polecamy narzeczonych, polecamy młodzież, dzieci, osoby starsze, w sposób szczególny rycerzy u stóp krzyża i tych, którzy będą w następnych miesiącach wstępować w szeregi rycerstwa, aby postacią ojca Kolbego się zachwycili, aby ta rocznica osiemdziesiąta jego męczeńskiej śmierci przyczyniła się do pomnożenia naszych szeregów, do wzmocnienia ich, abyśmy dzisiaj rzeczywiście odpowiadali na to wezwanie, do którego wzywa nas przez ojca Kolbego nasza Matka i Królowa Niepokalana.
Dzisiaj będziemy modlić się tajemnicą zmartwychwstania, a w tej prośbie pomoże nam i razem z nami będzie modlić się nasza siostra Małgorzata. Szczęść Boże i prosimy.
Szczęść Boże. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Bliżej mikrofon, głośniej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi
I Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu,
Przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
O Maryjo bez grzechu poczęta,
Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy, i za wszystkimi, którzy się do Ciebie nie uciekają, a zwłaszcza za nieprzyjaciółmi Kościoła Świętego i poleconymi Tobie. Bardzo dziękujemy, Małgorzato. Dobrej, spokojnej nocy. Z Bogiem.
Z Bogiem.
Drodzy, już za moment nasza kolejna modlitwa, modlitwa na zakończenie dnia, kompleta. Rozpoczęliśmy teraz czas Wielkiego Postu, czas wyjątkowy, którym ma nam pomóc w zbliżaniu się do naszego Pana i Zbawiciela. I niech te nasze wspólne modlitwy właśnie będą też taką okazją i pomocą właśnie w tym, abyśmy mogli jak najlepiej ten czas Wielkiego Postu w naszej codzienności i na tych naszych wieczornych modlitwach po prostu przeżyć. A teraz przy mikrofonie witam Jakuba. Szczęść Boże, Kuba.
Szczęść Boże Ojcze.
Witam i myślę, że możemy rozpocząć naszą modlitwę. Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu.
Panie, pospiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Zróbmy teraz rachunek sumienia. Dzisiaj pierwsze czytanie z Księgi Joela mówi nam, że między przedsionkiem a ołtarzem niech płaczą kapłani, słudzy pańscy i niech mówią: Panie, zmiłuj się nad nami. I my teraz, także w tej chwili ciszy, myśląc nad swoim postępowaniem, nad swoją codziennością, nad swoim życiem, nad zbliżającym się tym czasem Wielkiej Nocy, proszę, zróbmy rachunek sumienia z tego, czy zapłakaliśmy, być może dzisiaj, czy w ostatnim czasie, nad naszym grzechem. Jeśli nie, to teraz w tej chwili ciszy wzbudźmy w sobie żal za grzechy.
Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzech, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Amen. Chryste, Tyś dniem pełnym blasku, rozpraszasz noce ciemności. W Tobie początek jest światła i nim obdarzasz wybranych.
Teraz więc Ciebie prosimy, byś strzegł nas w mrocznych godzinach, w swoim pokoju zachował i przyniósł ulgę znużonym.
Kiedy już sen nas ogarnie, niech serce czuwa przy Tobie. Tych, którzy Ciebie miłują, osłaniaj swoją prawicą.
Wejrzyj, obrońco nasz Boże, i wrogie oddal zasadzki. Kieruj Twoimi wiernymi, boś własną krwią ich odkupił.
Chryste łagodny nasz Królu, niech Ciebie z Ojcem i Duchem wszystko, co żyje, wysławia przez całą wieczność bez końca. Amen. Boże, bądź moim obrońcą i warownią, która ocala. Panie, do Ciebie się uciekam, niech nigdy nie doznam zawodu. Wybaw mnie w sprawiedliwości Twojej.
Nakłoń ku mnie Twego ucha, pośpiesz, aby mnie ocalić.
Bądź dla mnie skałą schronienia, warownią, która ocala.
Ty bowiem jesteś moją skałą i twierdzą. Kieruj mną i prowadź przez wzgląd na swe imię.
Wydobądź z sieci zostawionej na mnie, bo Ty jesteś moją ucieczką.
W ręce Twoje powierzam ducha mego. Ty mnie odkupisz, Panie wierny Boże.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Boże, bądź moim obrońcą i warownią, która ocala.
Z głębokości wołam do Ciebie, Panie. Panie, wysłuchaj głosu mego.
Nachyl swe ucho na głos mojego błagania.
Jeśli zachowasz pamięć o grzechach, Panie, Panie, któż się ostoi?
Ale Ty udzielasz przebaczenia, aby Ci, aby Ci ze czcią służono.
Pokładam nadzieję w Panu, dusza moja pokłada nadzieję w Jego słowie. Dusza moja oczekuje Pana.
Bardziej niż strażnicy poranka, niech Izrael wygląda Pana.
U Pana jest bowiem łaska, u Niego obfite odkupienie.
On odkupi Izrael ze wszystkich jego grzechów.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Z głębokości wołam do Ciebie, Panie.
Nie grzeszcie, niech nad waszym gniewem nie zachodzi słońce, ani nie dawajcie miejsca diabłu.
W ręce Twoje, Panie, powierzam ducha mojego.
W ręce Twoje, Panie, powierzam ducha mojego.
Ty nas odkupiłeś, Panie, Boże wierny.
Powierzam ducha mojego.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
W ręce Twoje, Panie, powierzam ducha mojego.
Strzeż nas, Panie, gdy czuwamy, podczas snu nas osłaniaj, abyśmy czuwali z Chrystusem i odpoczywali w pokoju. Teraz, o Panie, pozwól odejść swemu słudze w pokoju, według słowa Twojego.
Bo moje oczy ujrzały Twoje zbawienie, któreś przygotował wobec wszystkich narodów.
Światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twego Izraela.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Strzeż nas, Panie, gdy czuwamy, podczas snu nas osłaniaj, abyśmy czuwali z Chrystusem i odpoczywali w pokoju.
Módlmy się. Panie Jezu Chryste, cichy i pokorny dla Twoich naśladowców, jarzmo, które nakładasz, jest słodkie, a ciężar lekki. Przyjmij nasze dążenia i prace w tym dniu spełnione i odnów przez odpoczynek nasze siły, abyśmy mogli lepiej Tobie służyć, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Noc spokojną i śmierć szczęśliwą niech nam da Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona. O Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.
Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję, Kuba, za wspólną modlitwę. Dobrej nocy z Panem Bogiem.
Bóg zapłać, z Bogiem.
Panie, do Ciebie się uciekam.
Tych, którzy Ciebie miłują, osłaniaj swoją prawicą. Bo Ty jesteś moją ucieczką. Boże mój, bądź obrońcą i warownią, która ocala. W ręce Twoje, Panie, powierzam ducha mojego. Panie, do Ciebie się uciekam. W ręce Twoje, Panie, powierzam ducha mojego. Boże, bądź moim obrońcą, byś strzegł nas w mrocznych godzinach. Panie, wysłuchaj mego głosu. Kieruj mną ze względu na Twe imię. Zmiłuj się nade mną, Panie, i wysłuchaj moją modlitwę. Ty mnie odkupisz, Panie, wierny Boże. Chwała Ojcu i Synowi. Z głębokości wołam do Ciebie, Panie. W ręce Twoje, Panie, powierzam ducha. Bo Ty jesteś i czynisz cuda, tylko Ty jesteś Bogiem. Ty nas odkupiłeś, Panie. Kieruj Twoimi wiernymi, boś własną krwią ich odkupił. Bardzo dziękuję za dzisiejszą wspólną modlitwę w ten wyjątkowy wieczór. Ale niech to nie będzie dla nas smutny czas, ale przede wszystkim czas, w którym patrzymy z nadzieją i zarówno ten czas Wielkiego Postu, jak i czas, kolejny etap, jako kolejny etap przygotowań się do, do osiemdziesiątej rocznicy męczeńskiej śmierci ojca Maksymiliana. Maksymiliana. Niech Pan będzie z wami, niech obdarza was swym błogosławieństwem. I jutro byśmy wyjątkowo, jeśli wybaczycie i pozwolicie, zrobili audycję pół godziny wcześniej, czyli godzina dwudziesta. Jak nie zapomnimy, to zapraszam na dwudziestą. Ci, którzy będą chcieli o dwudziestej trzydzieści, no to już ta, to nasze spotkanie będzie nagrane, więc będzie można sobie je odsłuchać o tej bądź o późniejszej porze dnia bądź nocy. A póki co niech Pan hojnie wam udziela swojego błogosławieństwa. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem. Do jutra do godziny dwudziestej.
Tyle razy pragnęłaś wolności, tyle razy gnębił cię kat, ale zawsze czynił to obcy, a dziś brata zabija brat. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa. Biały orzeł znów skrępowany, krwawy łańcuch zwisał szpon, ale wkrótce zostanie zerwany, bo wolności wybija dzwon. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa.